Jesteś inwestorem? Czy sąd może uznać Cię za konsumenta? Kwestia statusu konsumenta przy kredycie inwestycyjnym co do zasady jest taka sama jak w przypadku każdego kredytu frankowego. Jeśli zaciągnąłeś kredyt inwestycyjny na swoją działalność gospodarczą lub zawodową, nie będziesz traktowany jako konsument w odniesieniu do tej konkretnej umowy kredytu. Inwestycje zazwyczaj wiążą się z prowadzeniem działalności gospodarczej. Dlaczego status konsumenta jest tak ważny? Status konsumenta daje Ci szereg praw i ochronę prawną, której nie ma przedsiębiorca. Dotyczy to m.in. kontroli abuzywności postanowień umowy, czyli ich sprzeczności z prawem. Konsument może podważyć zapisy, które w rażący sposób naruszają jego interesy. Konsument w określonych przypadkach ma prawo odstąpić od umowy, w tym także od umowy kredytu. Na podstawie przepisów prawa konsument jest chroniony przed nieuczciwymi praktykami rynkowymi. Istnieją jednak pewne sytuacje, kiedy inwestor może powołać się na status konsumenta. Jeśli inwestycja, na którą został zaciągnięty kredyt, ma charakter prywatny i nie jest bezpośrednio powiązana z Twoją działalnością gospodarczą aktualnie prowadzoną lub planowaną, możesz powołać się na status konsumenta. Cel prywatny musi być przeważający. A jaka jest definicja celu prywatnego? To zaspokojenie własnych, osobistych potrzeb lub potrzeb rodziny. Dodatkowym argumentem będzie zachowanie banku. Czy bank traktował Cię jak konsumenta? Czy przedstawiał wzorce umów, regulaminów, wniosków? Czy pouczał Cię o przysługujących Ci prawach jako konsumentowi? W przypadku większości kredytów inwestycyjnych nie będziemy mieć jednak do czynienia ze statusem konsumenta. Inwestycja zazwyczaj powiązana jest z działalnością gospodarczą, co wykluczy nam zastosowanie artykułu 22 Kodeksu Cywilnego. Brak statusu konsumenta nie pozwoli nam powołać się na postanowienia abuzywne, a w konsekwencji na ich nieważność i nieważność umowy. Warto jednak przeanalizować konkretną umowę i indywidualną sytuację, aby ocenić, czy istnieją argumenty przemawiające za przyznaniem statusu konsumenta. Ma to kluczowe znaczenie dla dochodzenia roszczeń od banku w przypadku kredytów inwestycyjnych. Jeżeli ten materiał okazał się pomocny i interesuje Cię temat unieważnienia kredytu inwestycyjnego, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów.